Dobrze. Zobaczcie, kawał ryby. Nie wiem, ile to waży, bo to jest ciężko go zważyć. Jest krótki, ma z metr siedemdziesiąt, metr może siedemdziesiąt pięć, ale jest tak szeroki.
Tak jest na żart.
Potęga. Potęga jest na żarty, coś ma w środku. Kałdun ma tak na żarty, no ryba waży około czterdziestu kilogramów. Dostojny, piękny sum. Trafił się pierwsze wypłynięcie. Zobaczcie, jaki jest silny. Jak sobie daje radę, zaraz popłynie na głęboką wodę i, i nie płynie do brzegu, tylko płynie od razu sobie na głębszą wodę.
Tak, odpływa sobie.
Coś pięknego. I tak trzymać, no.
Tak jest.
No, idź chłopak, idź. Fajnie. Odpoczywa jeszcze, bo tu jest płyciutko, jak widzimy. No ale płynie pięknie.
Tak, odpływa sobie.
Cudownie, niech żyje sobie rybka. Przepiękny, majestatyczny, słuchajcie, to jest... Trzeba szanować, bo to jest, to jest nasze, to jest coś pięknego, trzeba te ryby wypuszczać.
Tak jest, poszedł.
Kolega tutaj właśnie pomógł mi przy wyciąganiu.
<laughs> Gratuluję.
Dziękuję wzajemnie, bardzo dziękuję za pomoc. Kawał ryby było, fajnie, wielkie dzięki.
Proszę bardzo.
Zobacz.